Stanowisko dyrekcji było takie, że oni się zamknęli na początku u siebie w gabinetach, nie wiedzieli, co począć, wydaje się. Natomiast wysyłano z komitetu zakładowego emisariuszy, którzy namawiali do pracy, straszyli, a co to będzie, nie wiecie i tak dalej. A oni sami jak gdyby nie brali udziału. Trzeba również powiedzieć, że potem, kiedy doszło do rozmów, to ta nasza dyrekcja zachowała się, powiem, przyzwoicie. Czyli właściwie niewiele się odzywali. Czy to było związane z tym, że oni sami czuli, że za to zapłacą stanowiskami, bo nie upilnowali swojej trzódki, czy w jakiś sposób nas też popierali, jakiś tak nie pokazując tego. Skończyło się to dla nich, powiem, można powiedzieć tragicznie, bo oni po 13 grudnia wszyscy zostali wyrzuceni z zakładu pracy. Przestali być dyrektorami, a taki jeden, który był wcześniej partyjnym i był zastępcą dyrektora, to chyba najbardziej takim, nazywał się, był zastępcą spraw ekonomicznych, nazywał się Mańkowski, wielokrotnie go spotykałem, to on był u nich najbardziej chyba represjonowany przez władzę. Dyrekcja to nie była sama, bo byli przedstawiciele z Warszawy, z tych zjednoczeń, a pewnie też i ze Służby Bezpieczeństwa, bo to przed tym stołem siedziało nie tylko tych naszych tam trzech dyrektorów, tylko ich było tam a z 10 pewnie po drugiej stronie. To mówiąc o tym, że się dyrektorzy nasi zachowywali przyzwoicie, no to mniej przyzwoicie zachowali się ci z Warszawy. Ci mówili różnie, że pozamykają, że białe niedźwiedzie, że zobaczymy, co to znaczy władza. Także z jednej strony nas też byli tacy, którzy udawali dobrych. Myślę, że to, co potem robili po aresztowaniach, dobry łubek, zły łubek, to już tu po raz pierwszy zetknęliśmy się na tych rozmowach, na których były i groźby, i strachy, i prośby, i namawianie, że będą podwyżki i tak dalej. Także to nie było do końca. Na rozmowy też, tak jak powiedziałem, nie doszło nas 33, tak jak było, tylko połowa niestety nie doszła. Wymknęli się, bo bali się, no trudno się dziwić. Strach był bardzo duży, to trudno Kiedy to się było w tym środku, w tym 1000 parę ludzi, to nie, ale jak już się poszło w tych 15, znalazło się za stołem z czerwonego sukna, to troszkę było, takim największym bohaterem był chyba Michał Wroński, który no, odegrał bardzo dużą rolę, bo Michał chyba się najmniej bał i najbardziej był pyskaty. Może Bochra, Janek też byli pyskaci. No także jakoś tam poradziliśmy sobie.